Śladami Bożego Miłosierdzia. Camino Misericordia. Zaprasza ksiądz Mariusz Marszałek, Pallotyn.
Kolejne spotkanie w ramach audycji Camino Misericordia i kolejna nasza wędrówka, chociaż chyba mamy postój i przystanek w Wilnie. A w, do Wilna zapraszają niezmiennie Aleksandra Mieczyńska.
I ksiądz Mariusz Marszałek, który tylko doda, że z tego Wilna jeszcze szybko nie wyjedziemy.
Taki dłuższy post. O kościele Świętego Michała mówiliśmy, a naprzeciwko kościoła Świętego Michała jest kościół Bernardynów. Co o nim wiemy i w jaki sposób ten kościół powiązany jest z błogosławionym księdzem Michałem?
Zacznę może krótko od samego miejsca, ponieważ ten budynek jest wyjątkowy. Wilno słynie z budynków barokowych, z kościołów barokowych, natomiast kościół Bernardynów jest budowlą gotycką, więc na tle tych wszystkich budynków kościelnych wyróżnia się. Został założony przez Franciszkanów w tysiąc czterysta sześćdziesiątym dziewiątym roku. Ksiądz Michał Sopoćko związany był pośrednio z tym miejscem. On, tak jak wspomnieliśmy w poprzedniej audycji, rezydował obok kościoła Świętego Michała, ale czasem sprawował msze święte też w kościele Bernardynów. I tego pamiętnego trzeciego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rano udał się na mszę świętą do kościoła Bernardynów i to była jego ostatnia msza odprawiona w Wilnie przed wyjazdem do Czarnego Boru. Ten dzień, to zdarzenie opisuje szczegółowo w swoim dzienniku. Ja tutaj posłużę się, zacytuję jego opis. trzeciego marca rano tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, gdy aresztowano księży Polaków, byłem w kościele poberna-, pobernardyńskim świętego Franciszka i po mszy świętej usiadłem do konfesjonału, by pomóc spowiedzi księżom parafialnym. Albowiem wykłady miałem tego dnia w godzinach późniejszych. Po skończonej spowiedzi zamierzałem iść do mieszkania, ale w progu kościoła pewna pani prosiła mnie o modlitwę przed ołtarzem świętego Antoniego w intencji jej męża. Ukląkłem więc między wiernymi i odmawiałem Sia queris miracula. Wtem słyszę szept nachylającej się służącej, Bronisławy Kozaryn. Źle. Ojcze, gestapowcy już od dwóch godzin czekają na ojca w mieszkaniu. A teraz przyszli dwaj ze mną do kościoła, żeby aresztować. Gestapowcy rzeczywiście szli za nią, ale mnie nie zauważyli i po przeszukaniu w konfesjonałach i zakrystii kazali prowadzić siebie do seminarium. Ja zaś po ich wyjściu wyszedłem bocznymi drzwiami z kościoła i udałem się do arcybiskupa, powiadomić, że będę się ukrywał i na wykłady do seminarium nie pójdę.
To tak pomyślałam, że święty Antoni jak pomaga odnaleźć niektóre rzeczy, tak tutaj pomógł się ukryć księdzu Michałowi. No bo podszedł modlić się przed ołtarzem świętego Antoniego.
Mnie ta historia jeszcze dotyka z innego powodu, ponieważ ksiądz Michał Sopoćko tutaj pojawia się jako taka postać, jako taki ksiądz bardzo wrażliwy na różnego rodzaju poruszania i natchnienia. Tak? No, przychodzi ktoś, prosi o modlitwę, czasem jest taki żart w środowisku kościelnym, że to jest takie jedno z tych kłamstw, pomodlę się za ciebie, że obiecujemy modlitwę, a jest to takie puste słowo, nie zawsze może znajduje potwierdzenie w naszych praktykach.
Mhm.
A tutaj ksiądz, który no, ma jakieś swoje zadania, ma jakiś plan, on jest wykładowcą w seminarium, może miał iść do domu się przygotować do tych wykładów. Ktoś podchodzi, burzy ten jego plan mały, byśmy powiedzieli, prosi o modlitwę i on gdzieś wchodzi w tłum, potem patrzy, że ludzie stoją do spowiedzi, więc wykonuje swoją posługę, wchodzi do konfesjonału i tak naprawdę to, co go uchroniło przed tym aresztowaniem, to jest wierność swojemu powołaniu. Bo gdyby nie wykonywał tych posług księżowskich, no to tak naprawdę nie spotkałby się z panią Bronisławą, wróciłby do domu, a tam, wiadomo, już czekało na niego gestapo.
Mhm. Zdążył uciec po prostu. Co możemy jeszcze powiedzieć o tym kościele, o jego otoczeniu, bo blisko tego kościoła jest, zdaje się, pomnik Adama Mickiewicza.
Tak, w tym miejscu w ogóle warto się zatrzymać, ponieważ kościół został zniszczony podczas okupacji radzieckiej, ale jest sukcesywnie odnawiany. Kościół znajduje się blisko Akademii Sztuk Pięknych i faktycznie wokół kościoła zgromadziła się taka wspólnota, grupa osób wrażliwych na sztukę, więc zawsze coś tam ciekawego się dzieje. Jest pięknie położony, wielu turystów, pielgrzymów odwiedza, bardzo często też można spotkać młode pary na sesjach zdjęciowych. Ale obok kościoła znajduje się pomnik Adama Mickiewicza, taki bardzo charakterystyczny pomnik, robiony, bym powiedział, w stylu litewskim. I to jest postać ważna w ogóle dla Wilna. Postać, która łączy te różne narody zamieszkujące Wilno. Bo z jednej strony, no, my mówimy, Adam Mickiewicz był Polakiem, pisał po polsku. Litwini mówią, no ale najważniejsze słowa, jakie napisał, to były Litwo, ojczyzno moja. A Białorusini mówią, no halo, halo, ale tak naprawdę urodził się na Białorusi. <laughs> Więc każdy z tych narodów gdzieś tam czuje sympatię do naszego wieszcza narodowego. No i ten pomnik jest taki faktycznie dość symboliczny, jakby łączący te różne narody. I jeszcze jedna ciekawostka, o której warto pamiętać, kiedy odwiedzamy kościół Bernardynów, w którym znajduje się wiele ołtarzy i jeden z tych ołtarzy został odnowiony Przez naszą wielką narodową pieśniarkę Marylę Rodowicz, bo ona po prostu fundusze przeznaczyła, ponieważ korzenie jej są wileńskie, jej rodzina pochodziła z Wileńszczyzny, Maryla Rodowicz często bywała na Wileńszczyźnie, w Wilnie koncertowała.
Ona po prostu fundusze przeznaczyła, tak? Na odbudowę. Na odnowę.
Łatwo ten ołtarz odnaleźć, ponieważ znajduje się przy nim tabliczka informująca o tym, że został on odnowiony z funduszy ofiarowanych przez Marylę Rodowicz.
Dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy do Wilna, także do kościoła Bernardynów. Tam też duszpasterstwo artystów, z tego co wiem, się spotyka.
Tak.
A za dziś dziękuję
Ksiądz Mariusz Marszałek, Pallotyn z Kuźni Miłosierdzia.
i Aleksandra Mieczyńska.
Śladami Bożego Miłosierdzia. Camino Misericordia. Zaprasza ksiądz Mariusz Marszałek, Pallotyn.